I oto i on, iPhone 16 Pro po kilku dniach użytkowania. Oczywiście Face ID szybciutko nam otwiera urządzenie. A propos 12 tysięcy nieodebranych maili, także jak do mnie napisałeś maila, nie odpisałem, to nic personalnego. Wszystko jak w poprzednim urządzeniu. Jedyne, co się od razu odznacza, to cieńsze rameczki. Ale to jakieś 2 mm. 120 Hz, bardzo płynnie. Z nowym procesorem dostajemy więcej mocy. A o ile więcej? I tutaj zaprezentuje się nam wynik, coś długo wchodzi. I wynik to 3394, to bardzo wysoko. Na 8243, porównując do 15, różnica jest spora. Gdzie 15 już była bardzo wysoko. Zobaczcie, gdzie inne iPhony. Szkoda, że nie ma tutaj Androidów, tylko same iPhony. I multi 15 7200, mamy 8200, no to jest 1000 różnica. Więcej jedynie ma iPod Pro 11 czwartej generacji. Samsungi to jest jakieś 6600, to chyba było max. Tu jest 8200, no jest różnica. Lecz mam ciche wrażenie, że Geekbench jest spisany troszeczkę pod iPhone'a, żeby to wypuklić, a taki benchmark, który nie wypukla. I tutaj zobaczcie, no, czy jest to na odwrót? Dajcie znać w komentarzu, bo mamy tutaj zaledwie 1 600 000, gdzie w Xiaomi 14 jest 2200, w Samsungach jest 2 miliony, no to tu jest tych punktów mniej. A pamięć wewnętrzna? I tutaj nie jestem jakoś mocno zszokowany, raczej troszkę rozczarowany, bo starszy model miał definitywnie lepsze wyniki. 9700, wróć, 973 na 646 to bardzo średni wynik i muszę powiedzieć, że odczułem to, gdy nie mogłem odtworzyć i nagrać wideo jednocześnie. Mówię o zrzucie ekranu. Po prostu zostało to zablokowane. Czyżby była to wina niższego zapisu pamięci, czy pamięci w nowych iPhone'ach są troszkę gorsze, słabsze niż w poprzednich? Na to wygląda, ale mogę się mylić. Oczywiście te cyferki nie mają znaczenia, jeśli nie możemy zagrać w grę, więc... Headshot od razu, to wiesz. Nie mają szans. Z iPhone'em jak grasz, to jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Ho! Bum szakalaka. Przechodząc w świat kamery, ale nainstalowałem tyle tych kamer, więc musimy przycisnąć dedykowany przycisk do kamery, czyli migawki. Gdy go przyciśniemy delikatnie, otworzy się nam sekretne menu i możemy przeciągać po różnych funkcjach. Na przykład zoom. Dwa razy klikamy, powinno się... O to zależy, w jakim jesteśmy trybie. W Spatial na pewno nie będzie, ale w foto już będzie. I widzimy, możemy zrobić zooma. Bardzo intuicyjne i bardzo fajne, aczkolwiek przyciskając mocniej, robimy zdjęcie. Tylko gdy robimy to zdjęcie, to widzicie, że ja ruszam całym telefonem? Mimowolnie. I to zdjęcie jest w czasie ruchu. Lepiej zrobić tak. Telefon się nie rusza i masz pewność, że będzie lepiej. Tu i tak jest zrobione live foto, więc wycina obrazek z wideo. No to oczywiście w rawie możemy strzelać i dodatkowo teraz jest nowa funkcja 4K 120, czyli zwolnione tempo. Jest również Spatial, ale to jest dla okularów od Apple, foto i wideo. No to ile ludzi ma te okulary? No nie za wiele. No i panorama. Sprawdźmy sobie sample. Kamera oczywiście najlepsza w swojej klasie, bardzo płynne przechodzenie z pięknym autofokusem. A po co ci autofokus? Po to, byś mógł na przykład pokazać detale w najwyższych możliwych. No tutaj ta ilość detali jest nieporównywalna z niczym na rynku. A dodatkowo przechodzenie między obiektywami jest tak płynne. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale płynność jest na ekstremalnym. Coś tam widać, ale to jest to takie delikatne. I przez to można robić piękne przejścia z autofokusem. A dodatkowo przednia kamera również ma makro, więc również mógłbym Ci pokazać kwiaty, jakbym miał, ale mam tylko liście, bo jest już jesień, ale te liście są w takich detalach. Nie ma takiego smartfonu, co by miał przednią kamerę z takimi detalami. Numer 1. Czy prześwietlanie? Bo prześwietla, ale gdy wyjdziemy z kadru, skompensuje ładnie. Wchodzimy znowu.
I tutaj jesteśmy w bardzo trudnym pomieszczeniu. Co to oznacza trudno? Oznacza to, że większość kamer tutaj w tym miejscu miga ze względu na światło, które jest niedostosowane do właśnie nagrywania w 60 klatkach. Znaczy różnice w odświeżaniu. iPhone sobie poradził z tym wręcz idealnie, Glonojad w zoomie przez szybę idealnie, Krokodyl również genialnie. Odwzorowanie kolorów w iPhone'ie jest na najwyższym poziomie w smartfonach. Tutaj te kolory są wręcz idealne i to mi się podoba. Jest to wręcz niespotykane w innych urządzeniach. I dlatego myślę, że iPhone zostanie ze mną na dłużej, nim będziemy porównywać go z innymi urządzeniami. Jest to Czołówka światowa i wiadomo, że w innych urządzeniach też można osiągnąć podobny rezultat, ale czasami trzeba mocno posiedzieć w postprodukcji z takimi zdjęciami, na przykład w trybie surowym, a jeśli chciałbyś w manualu albo w automacie, raczej w automacie, no to trzeba by się tutaj dużo natrudnić w ustawieniach. Nie wiem, czy w automat by ci w ogóle to dał radę. Raczej nie. Raczej maluch wygląda jak maluch i ten żółty maluch taki właśnie był żółty, a w nocy również zdjęcia wyglądają znakomicie. iPhone w nocy robi robotę. A w nocy wideo również troszeczkę flary. Widzicie to w środku te kropeczki? To są flary troszeczkę. Jest to wizualnie niefajne, ale może z czasem to zostanie zaktualizowane.
Ale wiecie, co jeszcze robi wrażenie? To, że gdy zacznę mówić do głównego obiektywu, jakość tego audio zostanie mocno pomniejszona. Jest to dość dziwne, gdyż mikrofon jest zaraz tutaj nad LiDAR skanerem, co powinno być dobrze odbieranym dźwiękiem, a jednak jest wyciszony i bardziej słychać, gdy jesteśmy za kamery, czyli mówimy do ekranu.
LiDAR skaner. Czy zostały jakieś postępy zainicjowane w najnowszym iPhone'ie? Wygląda na to, że rozdzielczość została troszeczkę powiększona i dokładność oczywiście. I ogólnie obrazek wygląda troszkę lepiej. Nie są to zdecydowanie wyższe tutaj doznania, aczkolwiek w porównaniu do pierwszej wersji jest to zdecydowana różnica. LiDAR skaner.
Bateria szału nie robi w porównaniu do konkurencji. Zresztą zobacz sam. W moim przypadku. W czasie, który nagrywam to wideo, sztuczna inteligencja, jak i szybkie ładowanie jest niedostępne. Głośniki. Stereo oczywiście. Pięknie gra. Można powiedzieć, że najpiękniejsze głośniki w smartfonie. 120 Hz w 4K, cieńsze ramki, większa bateria. No i tyle. Jeśli nie zależy Ci na tych wszystkich funkcjach, to tak jakbyś kupił ten sam smartfon dwa razy. Tutaj nie ma wielce o czym gadać. iPhone. Małe poprawki. Mógłby się spokojnie nazywać 15S.